Proszę Państwa, lecimy już w kierunku Warszawy. Niedługo zajmiemy naszą wysokość przelotową i będziemy mogli rozpocząć serwis. Pragnę Państwa poinformować, że nasz lot jest szczególny. Jest bowiem ostatnim rejsem, jaki samolot siedem trzy siedem Classic wykonuje dla Polskich Linii Lotniczych LOT po dwudziestu dwóch latach służby. Proszę mi wybaczyć wzruszenie. Samolot ten gościł na swoim pokładzie ponad trzy miliony, e, pasażerów, e, w tym takie osobistości jak papież Jan Paweł drugi, który na jego pokładzie powracał z siódmej podróży apostolskiej do Polski. W ciągu dwudziestu dwóch lat służby wykonał dwadzieścia osiem tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt rejsów, spędzając w powietrzu pięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia cztery godziny. W tym wyjątkowym rejsie przygotowaliśmy dla Państwa specjalny słodki poczęstunek. Jeśli chcieliby Państwo zachować kawałek tej lotniczej historii na pamiątkę, zachęcamy do zabrania ze sobą unikatowej już, y, instrukcji bezpieczeństwa, którą znajdziecie Państwo w kieszeni fotela przed sobą. Szanowni Państwo, w trakcie lotu jesteśmy do Państwa dyspozycji. Dołożymy wszelkich starań, aby podróż przebiegła miło i bezpiecznie. Ladies and gentlemen, we are on our way to